Siemanko, siemanko, mamy wtorek, czyli już o parę dni, w zasadzie o jeden dzień bliżej do piątku. Także witam w dzisiejszym Pierdolondo. No i co? Widzę, że tutaj jedna już osoba oczekuje, także życzę miłego dzionka, a my już ruszamy z kartką z kalendarza. 9 sierpnia, wtorek, godzina 8:47, z takimi malutkimi problemami, ale lecimy. No i dzisiaj witamy imienników Domicjan, Domicjana, Doroteusz, Falcon, Klarysa, chociaż Klarysa w miarę taka, takie spoko imię, Romuald, Roland. Także wszystkich imienników pozdrawiamy. Przysłowie na dziś: gdy sierpień w upały zbywa, lato długie zwykle bywa. A kurczę, te przysłowia to często to jest taka gimnastyka poranna dla języka. Siema, Seria X, siemanko. Czego sierpień nie doważy, tego wrzesień nie dopatrzy. Grubo, grubo polecieli. Natomiast nietypowe święta na dzisiaj: Międzynarodowy Dzień Ludności Tubylczej na świecie i Dzień Miłośników Książek. Także pozdrawiam wszystkich miłośników książek. Ja też lubię czasami się, że tak powiem, dopchać do jakiejś książki, szczególnie <clears throat> no już dawno nie czytałem, ale powiem szczerze, wcześniej tutaj Mroza czytałem te jego książki, to potrafiłem, jak się wkręciłem, to potrafiłem tak, nie wiem, z 1/3, nie wiem, siedzieć do godziny 4, także, a obecnie troszeczkę ciężko wyekspediować sobie tego czasu na czytanie książek. No i cytat na dzień dzisiejszy: jeśli się naprawdę czegoś pragnie, jeśli się do tego dąży, laur zwycięstwa musi do nas należeć. Leonid Teliga. Akurat tego pana nie kojarzę, nie znam, także... Ale dosyć takie w stosunku do kryptowalut nawet można powiedzieć, że bardzo mądre przysłowie tutaj, nie przysłowie, tylko cytat tego dnia. Siema Bartek, witaj. No i co, spoglądamy, co się dzieje tutaj na rynku. Wczoraj Bitcoin powyżej 24, nawet chyba 24 200 było? Chyba się otarł jakoś tak w okolicach tych. Natomiast już dzisiaj widzicie, już są spadki 23 809. Ethereum trzyma się dalej dosyć wysoko. No i zobaczymy, jak to dalej będzie.
Tutaj macie taką informację, że ostatni rajd Bitcoina to pułapka na kupujących, twierdzi Glassnode. Glassnode i tutaj wam ten artykuł, jakby ktoś chciał sobie dzisiaj poczytać jakiś artykuł do porannej kawusi, to Glassnode argumentuje to niską aktywnością sieci BTC, nie pojawia się w niej wiele nowych adresów, a opłaty transakcyjne pozostają niskie. No i podobne, jak widzicie, obserwacje dotyczą Ethereum, gdzie dominują niskie opłaty i ograniczona liczba nowych adresów. Także jak widzicie, tutaj jest takim nazwane to fałszywym odbiciem. No i szczyt jest powyżej 24 500, czyli jeżeli przekroczymy tutaj ten szczyt, to wtedy dopiero chyba będziemy mogli mówić, że dalej, dalej Bitcoin będzie gdzieś w górę śmigać. Także nie złapcie się na tą podpuchę. Ja cały czas też obserwuję, jestem ciekawy, jak to dalej tutaj się będzie kończyć. Taka ciekawa informacja na świecie. Jest już 39 tysięcy bankomatów z kryptowalutami, natomiast pierwszy 1000 został osiągnięty w 2017 roku. Jeszcze we wrześniu 2020 było niecałe 10 tysięcy. Dogecoin, którego Elon Musk woli używać, jest w 16 tysiącach urządzeń. Także widzicie, jak to dosyć mocno i diametralnie zmienia się na świecie. Ważna taka informacja. Playstudios, który jest znane na przykład między innymi z takich pozycji jak Tetris, to jest jedno z większych studiów zajmujących się produkcją gier mobilnych. Siema Kryptoanator, witajcie. <laughs> Informuje, że tworzy odrębny dział dla gier na blockchainie oraz fundusz skoncentrowany tutaj na sieci Web3 o wartości 10 milionów dolarów. Także widzicie, jakby tutaj tradycyjny gaming zaczyna powoli dostrzegać profity wynikające z Web3 i gamingu na blockchainie. I tutaj właśnie wiele zostało zrobione w obietnicy gier Web3. Fakt, że ludzie mogą nabywać zasoby, które nie są już specyficzne dla jednej gry, jest naprawdę ogromny, że możesz się z czasem wzbogacić, ponieważ ten zasób można włączyć i wykorzystać w różnych grach. To jeden z bardziej ekscytujących wymiarów tego, co można odblokować w grach Web3. I właśnie o to będzie chodzić, że Nie pierwotna taka idea non-fungible tokens, natomiast bardziej będzie chodziło o to, żeby te tokeny były wymienialne, czyli odwzorowanie tego naszego NFT-ka w kolejnych grach i to ma szansę przyciągnąć dużo większą liczbę, jak widzicie, firm gamingowych z rynku tradycyjnego. Tym bardziej są zainteresowani. Meta ogłasza obsługę NFT dla Instagrama w 100 nowych krajach. Także zaraz zobaczymy, jakie to są kraje. I jak widzicie, ten tutaj token flow też wzrosty na nim, z uwagi, że ma być tutaj do transakcji NFT używany na Instagramie. Natomiast zaraz czy zobaczymy, w jakich krajach, to na ten moment nie mamy. I teraz tak, ważna rzecz, to co ja wcześniej powiedziałem. Zuckerberg stwierdził na początku tego roku, że Meta będzie pracować nad rozwiązaniami NFT w rozszerzonej rzeczywistości lub NFT 3D dla Instagram Stories przy użyciu Spark Augmented Reality, oprogramowania Augmented Reality platformy firmy. Ponadto firma ogłosiła, że wkrótce użytkownicy będą mogli wyświetlać i udostępniać swoje cyfrowe kolekcje za pomocą naklejek AR w Instagram Stories. Czyli tak jak mówiłem, to co Wam powtarzam od dłuższego czasu, że Augmented Reality będzie miało coraz szersze zastosowanie i być może właśnie takie projekty, które z tym będą związane, być może to będą projekty na kolejną hossę. Nie mówię tak, nie mówię nie, ale zauważcie, że sporo firm jakby doszukuje się i szuka tutaj jakby takiego, jakby to powiedzieć, no, możliwości wykorzystania w swoich projektach Augmented Reality. Okej, mamy tutaj teraz, że tak powiem, taki przekrój wydarzeń, który w pierwszym tygodniu maja, a w zasadzie nie tylko, wydarzyło się w Legends of Elysium. Także macie informacje odnośnie nowych grafik, macie informacje odnośnie nowych partnerstw. To jest takie miesięczne podsumowanie. Podobnym takim tygodniowym podsumowaniem, tutaj to co Chejot gdzieś tam zapowiadał, no to macie w Moon Mining He3. No i macie tutaj update, jeżeli chodzi o menu, Anchor Wallet, tutaj jeżeli chodzi o Lander, no to można wypłacać o 10%, tutaj z 10 do 15 raczej zostało. Poprawienie grafiki, AMA jest zapowiadana na Twitchu i wszelkie jakieś poprawki deweloperskie. Także co poniedziałek od Moon Mining He3 będziecie dostawać taki raport, co się wydarzyło w projekcie, co poprawili, co zmieniali, czy oni rzeczywiście pracują, czy jednak się opierdzielają. Kolejna rzecz, Run Together, wiem, że parę osób się dopytywało, co się dzieje z apką. Ja wczoraj w nocy sprawdzałem, apka już śmigała, natomiast dzisiaj dostaliśmy kolejną taką informację, zaraz jeszcze sprawdzę, że tutaj okej, rzeczywiście jest ta przerwa. No i co, ja sobie ją przeglądałem i przerwa polega na tym, że też jakieś nowe sposoby zarabiania mają wejść w apce. Oni zmieniali kontrakt, także jak widzicie na V2 przeszli i to jest oficjalnie zmieniony kontrakt, jest dodana nowa pula płynności od wczoraj. Także tutaj macie wszelkie zmiany, no i teraz trzeba czekać, jak to aktualnią w aplikacji. Tak jak mówię, wczoraj wieczorem jeszcze jakby działała aplikacja, nowych rzeczy nie zauważyłem, pewnie dzisiaj dopiero będą wdrażać te nowe rzeczy. Bartek, panowie, ringi wczoraj wymintowane Space Cutter, czy nie bawicie się w gangsterskie życie? Ja powiem tak, gra jest ciekawa, obserwuję ją, natomiast nie mintowałem. Uważam, że to nie jest dobry moment na zakup NFT-ków w takiej cenie z gier, które dopiero startują. Wydaje mi się, że na sklepie powinny one być tańsze. Tam po stówce chodziły. Także ja powiem szczerze, poczekam na sklepie, co się będzie działo. Tak samo miałem tutaj, jeżeli chodzi o Meta Derby. Swojego konia kupowałem, nie wiem, po 150 czy po 200 nawet dolarów, a teraz można te nawet lepszego od mojego konia kupić za 30-40, także razy 5 w plecy i myślę, że będzie mi ciężko przez dłuższy czas to odrobić. W zasadzie i tak powinienem kupić, powiedzmy, uzbierać i kupić sobie lepszego konia, bo powiedzmy, no, ten w miarę coś tam zarabia, natomiast no, przy lepszym koniu jest to o wiele lepsza zabawa. No i ważna rzecz, to już widzieliście na naszych grupach, reklamowaliśmy na naszym Twitterze. Tutaj podsyłam wam Twittera. Jest możliwość wzięcia udziału w Gleamie, czyli zdobycia alokacji na Crypto Mayhem. Good morning, Fietia! <laughs> No, tutaj za wczorajszego Lewandowskiego i za te good morning to mi zdemotyzowali poranne pierdolono. <laughs> Także skubańcy nawet 10 sekund. <laughs> Taki cwany jest YouTube, nawet 10 sekund wrzuconego filmu potrafi sztuczna inteligencja wypatrzyć. <laughs> A, jak w alo, alo. <laughs> To ja pamiętam polską wersję językową. Dzień dobry. <laughs> Och, René. <laughs> No, także tutaj zachęcam, kto chciałby tutaj mieć private sale alokację, to zdradzę wam tajemne hasło. I za to macie dodatkowe 5 punktów. <laughs> Och, René. <laughs> Myślę, że młodsi widzowie mogą nie kojarzyć tego. Ignatix, siemanko, siemanko. Także macie link do Twittera, gdzie jest tutaj nasz, gdzie jest Gleam. Macie też możliwość, że tak powiem, uzyskania dodatkowych 5 punktów. No i co? Sprawdzamy, co się dzieje na naszej stronie, co ciekawego tutaj wjechało. Tradycyjnie macie informacje o biletach na event Nextbro Expo. Tym razem przez cały miesiąc macie minus 35. Pamiętajcie, my jako Krypto Ekipa też tam się pojawimy. Jeszcze nie wiem, w jakim dokładnym składzie, natomiast no tutaj jednak stwierdziliśmy, że musimy jeździć, szczególnie że też sporo osób jest fanów Krypto Ekipy za granicą, więc i będzie Anglia, i będą Niemcy. Zobaczymy, co dalej. Natomiast cały czas zapraszamy na Kryptowersa. Zarejestrujcie się tam też, wiecie, jeżeli będzie sporo chętnych, no to potem mogą być problemy. Oczywiście rotacja jest, ale są też takie osoby, które zostają na cały dzień, chodzą od wykładu do wykładu. Przypominamy o konkursie Krypto Ekipa, czyli konkurs wakacyjny. Zróbcie sobie jakieś fociszka tutaj z naszymi akcesoriami, ewentualnie jak na przykład śmigacie po naszych social mediach. Kryptowaluty bez tajemnic. Tutaj Maciej opisuje Spotlight. No i dodatkowo jest tam konkurs. W zasadzie konkurs miałem wam pokazać, ale coś mi gdzieś się uciekł z Twittera, więc pewnie jutro wam też pokażę. No i rozmowy branżowe z Crypto Mayhem, gdzie właśnie też o tym dodatkowym konkursie na alokację też mówiliśmy. Od Muadiba mamy z kalendarza kryptogracza. Czyli taki cotygodniowy przegląd najważniejszych wydarzeń w świecie krypto i play to earn. No i kilka takich ważniejszych rzeczy, czyli jakichś większych artykułów, no to powrócił Supercharger na Crypto.com. Tutaj jak najbardziej. Fajne dosyć rozwiązanie, bo można boosta dostać. Dla 880 osób będzie boost. CryptoCox opisał, jak śmigać po sieci Aptos i jak tam robić różne rzeczy, żeby być może wystawić się pod airdropa. Airdrop poniedziałkowy z Probita, no i Algo Launch zmienia się w Thinking, także jak widzicie, bardzo mocno w poniedziałek popracowaliśmy i sporo treści tutaj nowych wam dostarczyliśmy. Nie czuję, że rymuję. Yo, yo, yo. <laughs> Okej, pamiętajcie, że tutaj macie na naszej stronie pełen dostęp do naszych social mediów, no i oczywiście do lokalnych grup, ale też i grup telegramowych. No i co? Mamy godzinę 9 z hakiem, więc lecimy do demotywatorów. Dzisiaj dwa takie ciekawe znalazłem, ponieważ obracamy się tutaj w męskim towarzystwie, więc panowie na pewno zrozumieją tego joke'a. Kiedy czekacie na powrót swoich dziewczyn z Erasmusa z Hiszpanii? Tak tajemniczy demotywator został <laughs> opisany. No i drugi demotywator, który mnie mocno, no ja lubię taki dosyć dziwne poczucie humoru. Chcę zostać surykatką. A, gość na to. Słuchajcie, chcę zostać surykatką, ile można na tym zarobić bez hejtu, proszę. Odpowiedź: surykatki to fajne zwierzęta, ale wątpię, że coś zarobisz na tym. <laughs> A mówili, że może zostać kim chce. Dzisiaj tylko dwa demotywatory, powiem szczerze, przejrzałem chyba 4 czy 5 stron tych demotywatorów i większość z nich to jest politycznych. Ja za bardzo w politykę nie lubię brnąć, więc po prostu przy tych dwóch się zatrzymaliśmy. Jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, to nie jest wszystko. Dzisiaj Widzimy się wspólnie na live z kryptoekipą. Nie zapominajcie o tym. Także godzina 20 na kanale Macieja. No i myślę, że to będzie tutaj ciekawy live. Tradycyjnie podsumowanie tygodnia, tradycyjnie jakieś nasze czerstwe żarty i nasze poczucie humoru, czasami dziwne, czasami spoko. No i oczywiście też nagrodę od Lipenosa. Zobaczymy, czy Lipenos się pojawi, a jak nie, to pewnie komuś z nas przekażę tą funkcję rozdawania Wam nagród i układania konkursów. Wczoraj miałem puścić film o Sorare. Tyle, jak widzicie, tyle sporo przygotowywaliśmy różnej treści, że nie zdążyłem go zmontować. Film jest nagrany, natomiast trzeba gdzieś tam pociąć, zrobić tutaj. Kurczę, zawsze mi to wypada z głowy zrobić te zdjęcie, które się potem pojawia na YouTubie, opisać i dopiero film gotowy Wam wskakuje na mój kanał. Także dzisiaj odnośnie Sorare, zespół Ekwadoru, jest kilka ciekawych pozycji, które można zakupić, to już tak mogę mniej więcej zapowiedzieć. Pamiętajcie, jeżeli jesteście po raz pierwszy tutaj na kanale, zostawcie suba, tutaj gdzieś u góry jest możliwość albo u dołu chyba subskrypcji, nie wiem, jak to się ogląda. Zachęcam na media społecznościowe, portal gamingowy, też również wszelkie macie i edukację, i gamingowy, i Discorda, który jest podzielony etapami na różne takie rzeczy. No i co? Podoba się, łapa w górę, wtedy ja wiem, że komuś się to podobało, a nie lecę ze swoim czerstwym humorem. No i jeżeli coś, to komentujcie, jeżeli nie ma pomysłu na komentarz, to wystarczy hashtag RCE GAMES. A ja zmykam do śniadania, życzę Wam miłego dzionka, smacznej kawusi, jebać kapusi. <laughs> Razicho. <laughs>